Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. W tym filmiku mam dla Was wiosenny szal siatkę. Jak widzicie, tutaj mamy bardzo duże oczka, mamy głównie słupki i zaraz pokażę Wam wszystko na temat włóczki. Tutaj jest nasz kłębek, nasze szydełko, mamy tutaj szarą włóczkę, 50 gramów na 150 metrach i składa się z poliakrylu, poliamidu oraz z wełny. Jeśli chodzi o kolor, to mamy tutaj głównie szarości i trochę różu. Szydełko szóstkę. My tutaj mamy dziewiątkę, czyli będzie dużo luźniej. I zaczynamy sobie wyciągając końcówkę i robimy na początek dużo oczek łańcuszkowych. Ja zrobię 20, to jest ważne, żeby było ich, żeby była parzysta liczba. Im oczywiście więcej, tym szal będzie szerszy. 2, 3, niestety musimy liczyć, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. I teraz sobie bierzemy 3 oczka na wysokość, mamy słupki, czyli w zastępstwie za jeden słupek mamy 3 oczka łańcuszkowe. Raz, dwa, trzy. I teraz wbijamy się w trzecie oczko, w czwarte oczko od tyłu i tak mamy raz, dwa, trzy, zostawiamy jedno i wbijamy się w piąte oczko. <laughs> Tutaj robimy sobie słupek. Jedno oczko łańcuszkowe na dole opuszczamy i drugi słupek. I jedno oczko łańcuszkowe na dole opuszczamy jedno oczko, czyli w co drugim oczku robimy słupek. Słupek to są 3 pętelki na szydełku, przeciągamy najpierw przez dwie, potem znowu przez dwie, potem robimy na górze dodatkowo jedno oczko łańcuszkowe w powietrzu, na dole opuszczamy jedno oczko. I tak wygląda cały wzorek. I znowu w następnym oczku robimy sobie słupek, oczko łańcuszkowe w powietrzu na górze, jedno opuszczamy na dole i w następnym oczku robimy słupek. 3 pętelki na szydełku, najpierw przeciągamy przez dwie, a potem przez dwie. I na samym końcu, czyli w pierwszym oczku całej robótki robimy słupek. To jest pierwszy rządek. Teraz znowu 3 oczka łańcuszkowe na wysokość, 2, 3 i czwarte na odstęp. I w pierwszej dużej dziurce robimy sobie słupek, oczko łańcuszkowe w ramach odstępu i w kolejnej dziurce znowu robimy słupek.
I znowu słupek w kolejnej. Jedziemy do końca rządku. Tutaj na końcu mamy jeden słupek. Czyli na początku był łańcuszek, 3 oczka łańcuszkowe. To był koniec poprzedniego rządku. A tutaj mamy, a właściwie początek. Jak odwracamy sobie robótkę, to koniec staje się początkiem. Tam był łańcuszek, teraz mamy słupek. I znowu 3 oczka łańcuszkowe na początek kolejnego rządku. A tutaj możemy sobie zobaczyć, co się działo wcześniej. Czyli początek rządku to był łańcuszek i na dole słupek. 3 oczka, jedno na odstęp. Odwracamy. I tak wygląda nasz wzorek. To jest idealna siatka, jak widzicie. Ładny kolor. Mamy trochę taki stonowany, trochę zgaszonego różu, trochę szarości. I tak wygląda nasz szal. Super sprawa na wiosnę. Oczywiście nie jest to ciepły, nie jest to bardzo szczelny szal, jak widzicie. I tutaj możecie się jeszcze z bliska przyjrzeć, jak wygląda ten wzorek, jak wyglądają przejścia kolorystyczne. Bardzo się szybko robi ten wzorek. Szydełko, grube szydełko również pomaga. Dzięki temu, że jest grubsze niż to było w instrukcji, nasz szal jest dosyć luźny. I końcówkę wyciągamy oczywiście, a potem wszywamy. Nie musimy wszywać aż takiej długiej, wystarczy 15 cm, czyli sobie ucinamy. Tak samo z początkiem. Tutaj mamy dużo krótszą końcówkę, ale też trzeba będzie ją wszyć. I jeszcze raz możecie sobie popatrzeć. Bardzo prosta sprawa na początek. Jeśli chcecie się pouczyć słupków, pouczyć robienia na szydełku i chcecie zabić nudę robiąc coś kreatywnego, to szydełkowanie to jest najprostsze szydełkowanie z możliwych. Ten szal jest idealny dla wszystkich początkujących.
To by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że ten projekt się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!